Szukasz pomysłu, jak spędzić weekend? A może wycieczka do Kopenhagi? Wylot piątek, powrót poniedziałek. Dotyczy Gdańska. Na stronie Ryanaira kupujemy bilety lotnicze. 170 zł osoba w dwie strony. Dobra cena, prawda? Później będzie już tylko drożej. Ale pamiętamy, podstawowa zasada w podróży: pieniądze wrócą, wspomnienia zostaną. Po godzinie widzimy się już na lotnisku w Kopenhadze, w mojej ocenie jedno z najlepszych w Europie. Transfer do miasta banalnie prosty, metro odjeżdża z końca lotniska. Bardzo płynne przejście, po drodze miniecie automaty biletowe, bilet kosztuje około 15 zł, można płacić kartą. Jest czysto, wygodnie i punktualnie, a z ciekawostek metro w Kopenhadze jest metrem autonomicznym, czyli nie ma motorniczego. Albo maszynisty. No dobra, zwał jak zwał, wiecie, o co chodzi. Jeżeli lubicie industrialne klimaty, to z pierwszego dnia polecam Wam na pewno dzielnicę Vesterbro i KODBYEN. Przepraszam za spolszczanie nazw, ale nie znam duńskiego, a tutaj Meatpacking District. Kiedyś prowadzono tu przetwórstwo mięsa, dziś to przestrzeń pełna restauracji, klubów i galerii. Jeżeli chcecie poczuć autentyczny miejski rytm Kopenhagi, to VASERBRO jest świetnym wyborem. My spędziliśmy tutaj cały pierwszy wieczór. Sklepy na szczęście były już zamknięte, ale do zakupów jeszcze wrócimy, bo jest w czym wybierać. Kolejny dzień, zaczynamy od śniadania, a po drodze rowery, rowery i jeszcze raz rowery i architektura. Jeżeli chodzi o kopenhaską gastronomię, jest maksymalnie wygodnie. Gluten free, vegan, wege, bez laktozy, no co kto sobie zamarzy i czego potrzebuje. A na koniec śladem innych gości zostawiliśmy po sobie ślad. Daleko nie ruszyliśmy, ale musieliśmy przystanąć na kawę. To znaczy nie musieliśmy, ale chcieliśmy, bo w Kopenhadze jest tyle kawiarni speciality, że aż szkoda nie korzystać. Kawa, coś słodkiego i idziemy dalej. Później były małe zakupy, ale na ten temat jest dedykowana rolka na moim profilu. Tutaj Kopenhaga w pigułce, czyli rowery i rowerzyści, mosty, woda, baseny publiczne, sauna, z tyłu budownictwo mieszkaniowe wielorodzinne, a za mną jest IKEA. Jeżeli interesuje Was architektura, koniecznie polecam spacer w kierunku dzielnicy Orestad. Ta słynie z nowoczesnej i innowacyjnej architektury. Dodam też, że Kopenhaga, a jej mieszkańcy właściwie przodują w rankingach zadowolenia z życia i zadowolenia ze swojego miasta. Kopenhaga jest po prostu wygodna. Spójrzcie, jak tutaj zorganizowano przestrzeń do życia przy wodzie. I druga przestrzeń koniecznie do odwiedzania, jeżeli chodzi o miejskie życie i architekturę, to dzielnica Nordhavn. Bardzo nowoczesne projekty, bardzo unikalne rozwiązania, na przykład silosy zbożowe, które zostały przerobione na przestrzenie biurowe mieszkalne, albo na przykład place zabaw na dachu, które są podobno bardzo popularne w Kopenhadze. No i bardzo szeroko dostępne sauny i wygrodzony teren do pływania, tak żeby można było po wyjściu z sauny od razu skorzystać z wody, bo woda jest czysta i można w niej swobodnie pływać. Okej, muszę trochę przyspieszyć, bo ten materiał robi się trochę zbyt długi. Miejsce, które chcę polecić, jeżeli chodzi o jedzenie, to taki duński food market i tutaj macie nazwę. I jeszcze jedna poindustrialna dzielnica, dopłyniecie tutaj miejskim tramwajem wodnym. Ciekawostek w tle spalarnia śmieci, na dachu której znajduje się stok narciarski. Po drodze domy na wodzie i kontenery mieszkalne dla studentów. Zanotujcie sobie też hasło REFFEN. To ogromny street food, przestrzeń z galeriami, taka gdańska stocznia w wersji XXL. Prawie 3 minuty materiału, nie powiedziałam wszystkiego, mimo że mówię bardzo szybko, ale mam nadzieję, że w jakiś sposób jednak zainspirowałam Was do podróży.